Dobra. Kąt wpisany oparty na siedem osiemnastych długości okręgu ma miarę. I teraz sobie narysuję okrąg. Środek. I teraz popatrzcie. Tu mam jakiś kąt. To jest ten nasz kąt wpisany. I tu jest kąt. To jest tak, na czerwono to jest kąt środkowy. Na różowo to jest ten nasz kąt wpisany, którego szukamy. A ten łuk nasz ma siedem osiemnastych. I teraz po co narysowałam w ogóle ten kąt środkowy? Co mi do łba strzeliło? Więc wyobraźcie sobie, że macie tort. To zawsze go kroimy do środka, prawda? I wtedy wiemy, jak wielkie jest, jak wielki jest kąt, o który ten, kroimy te ciasto. I po to właśnie wyliczamy to nasze, powiedzmy alfa, to niech będzie beta. Żeby znać ten kąt, bo jak znamy ten kąt, to i znamy ten, bo to jest połowa tego środkowego. Mm, jak to wyliczymy? Więc tak, kąt środkowy oparty na siedem osiemnastych okręgu ma miarę siedem osiemnastych razy trzysta sześćdziesiąt stopni. Dlaczego tak? Bo trzysta sześćdziesiąt stopni tyle ma miara <laughs> okręgu. Więc wyliczamy sobie trzysta sześćdziesiąt dzielimy na osiemnaście, czyli to jest jeden, tu jest dwadzieścia i teraz mam siedem razy dwadzieścia stopni, to jest sto czterdzieści stopni. I to jest miara tego kąta. A ja muszę policzyć tego wpisanego. Czyli żeby policzyć miarę kąta tego różowego, yy, bo o to nas pytali, czyli kąt środkowy wpisany, już mi się plącze, wpisany, to sto czterdzieści stopni podzielić na dwa, czyli siedemdziesiąt stopni. I, i to tak naprawdę tyle.